Dzień dobry, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. W tym filmie odpowiem na pytanie, które często słyszę od firm. Czy mogę zapisać w umowie z podwykonawcą, że jeśli mój kontrakt z klientem wygaśnie, nasza współpraca kończy się automatycznie? Teoretycznie tak, ale jak to zwykle w prawie bywa, diabeł tkwi w szczegółach. Wyobraź sobie bezpiecznik. Działa w chwili, gdy pojawia się określone zdarzenie. W prawie cywilnym nazywamy to warunkiem rozwiązującym. Artykuł osiemdziesiąt dziewięć Kodeksu Cywilnego pozwala stronom uzależnić trwanie umowy od zdarzenia przyszłego niepewnego. Taki warunek włącza się sam bez osobnego wypowiedzenia. Jeśli obie strony są przedsiębiorcami, mamy szeroką swobodę umów z artykułu trzysta pięćdziesiąt trzy ze znaczkiem jeden Kodeksu Cywilnego. Warunek, że umowa z podwykonawcą wygasa razem z kontraktem z klientem, jest B dwa B co do zasady ważny, pod jednym warunkiem: nie wolno nadużywać prawa. Gdybyś celowo zerwał umowę z klientem tylko po to, by nie płacić podwykonawcy, narazisz się na roszczenia odszkodowawcze. A co gdy podwykonawca jest osobą prywatną? Tu wchodzi w grę ochrona słabszej strony. Artykuł trzysta osiemdziesiąt pięć ze znaczkiem jeden Kodeksu Cywilnego eliminuje klauzule, które rażąco naruszają interes takiej strony. Dlatego w takiej umowie wprowadź minimum siedem dni okresu wypowiedzenia, zagwarantuj rozliczenie za wykonaną pracę oraz pokaż, że zapis był negocjowany z tym klientem, a nie narzucony. Bez tych bezpieczników Twój warunek może być uznany za abuzywny przez U O K I K albo przez sąd. Jak po, krok po kroku spisać klauzulę? To proste. Opisz następujące rzeczy. Po pierwsze, preambuła. Wyjaśnij gospodarczy cel powiązania umów. Po drugie, wskaż precyzyjnie na moment wygaśnięcia umowy. Czy to dzień rozwiązania, odstąpienia, a może jeszcze inny. Po trzecie, dopilnuj rozliczenie wy-, wykonanych prac według stawki godzinowej lub procentu całości. Jeśli wolisz większą elastyczność, rozważ zastosowanie innej opcji, na przykład artykuł trzysta dziewięćdziesiąt pięć Kodeksu Cywilnego. Daje on prawo odstąpienia w określonym terminie bez ryzyka abuzywności. Sprawdza się, gdy projekt ma kilka etapów. Warunek rozwiązujący to świetne narzędzie, jeśli zdarzenie jest obiektywne i niepewne. W umowie przewidzisz uczciwe, uczciwe rozliczenie i poinformujesz podwykonawcę z wyprzedzeniem o rozwiązaniu. Każda sytuacja wymaga osobnej analizy. Jeśli planujesz podobną klauzulę w umowie, zapraszam na underscore kropka p l. Zaproponujemy najbardziej dogodne rozwiązanie. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych praktycznych wskazówek. Dziękuję i do zobaczenia.